Dobry wieczór, moje blade bachorki z kostnicy. Ja, szyderczy kościmiot, trzaskam ząbkami z uciechy, bo dziś w menu mamy lenistwo, grzech, co leży i się kisi jak trup w piwnicy. Siadajcie na tyłkach, ale nie na cudzych. Potrafią się przyklejać. Zgaście lampy, niech wilgoć podpełznie pod paznokcie, a ja opowiadam, he, he. Witam na budowie, moi miłośnicy gruzu. Tu pachnie mokrym piaskiem, wapnem i kawą z termosu, a echo niesie słowo jutro. Nasz bohater lubił swoją ślinę, więc skończył. I tu sami zobaczycie, <laughs> haha. Murarz Stefan miał metodę po mojemu. Zamiast porządnej zaprawy, wiadro wody i odrobina cementu, reszta się sklei. Cegły dopasowywał jak puzzle z przeceny. Fugę wygładzał palcem, a kiedy brakowało mieszanki, zwilżał łączenia śliną. I oczywiście przerwa na papierosa.
Trzyma, panie Stefanie? Trzyma. No to chuj!
Uśmiechał się i dociskał rękami cegłę. Wieczorem został sam na parterze starej kamienicy. Mgła wchodziła oknami, żarówki na kablu drżały jak owady. W kącie stała betoniarka, zasikana rdzą, zębata jak śmiech. Stefan zamieszał coś rzadkiego jak zupa i zaczął stawiać ostatnią ściankę działową. Cegły pachniały wilgocią, tynk kurzem z dawnych historii. Odkładał kielnię, oblizywał spoinę, klepał.
Elegancko, panie Stefanie. Z rana wyschnie jak sumienie.
Wtedy coś zaklekotało w betoniarce. Bęben poruszył się bez prądu, zabulgotał i wypluł garść szarej piany. Zaprawa spłynęła po podłodze, ciągnąc cienkie żyłki jak pajęczyna. Stefan cofnął się. Żyłki wspięły się po jego bucie, po nogawce, zasklepiły się wzdłuż kolana jak zimny opatrunek.
Ej, co jest do kurwy nędzy?
Cwuk! Buchnął chłód. Cegły, dotąd posłuszne, przysunęły się do siebie o milimetr. Potem drugi. Ściana rosła. Pęczniała od własnej chciwości. Ściągała powietrze jak gąbka. Stefan cofnął się do drzwi, ale drzwi już oplotła spoina. Skoczyła na ościeżnicę jak zimny język i skleiła przejście. Próbował wybić cegłę młotkiem. Uderzył i młotek ugrzązł w spoinie jak w karmelu. Z sufitu sypał się pył. W betoniarce obracała się sama, mieląc wodę, piach i jego oddech. Zaprawa wspięła się na pierś, na szyję. Pachniała gorzko, jak łyk zgaszonego papierosa. Oblizał wargi z nerwów. Błąd. Twardniejąca masa złapała język, przycisnęła go do podniebienia jak stempel. Po drugiej stronie w kablu żarówka zamigotała i zgasła. Betoniarka westchnęła. Cisza siadła jak tynk. Rano brygada przyszła oglądać cud porannej roboty. Pod ścianą leżał worek z zaprawą, na której był napis: Mocna ślina. I zapamiętajcie, moi cegłożercy, lenistwo muruje szybko, ale więzi na zawsze. Kto stawia ściany na ślinie i jakoś to będzie, no ten w końcu stanie się częścią ściany. Z językiem w fugach, bez drzwi, za które mógł wyjść wczoraj. Hehe, do zobaczenia!